Cześć, ja jestem Duck, a w dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak zrobić efekt kolorowego dymu. Tak więc robimy, ja mam już przygotowany obrazek. Tak więc robimy nową przezroczystą warstwę, na którą wylewamy tęczowy gradient. Tylko znajdę. O, chyba gdzieś tu był już. A, dobra. Wylewamy. I teraz zmieniamy tryb krycia warstwy z gradientem na pokrywanie. O. I już mamy kolorowy dym. A jak chcemy zmienić na jednolity kolor ten dym, to po prostu wybieramy jakiś kolor, klikamy na warstwę z gradientem i malujemy ją pędzlem. Może powiększę, żeby szybciej trochę było. Ale przy tym jest słabszy efekt. Tak więc to by było na tyle. I komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie i cześć.